Przed chwilą było tak mniej więcej. Zaraz nastanie ciemność. Tam trochę przejrzystego przeszło trochę już za mnie. Ale tam gdzie naprawdę burza jakaś. Zaczyna wiać i już czuć krople. Czuć, że coś zaczyna, będzie, będzie się działo. Tam w oddali już pada na pewno. Widać to nawet trochę. Wcześniej na filmie pokazywałem, że padało trochę też. Ale tamten deszcz przyszedł bokiem. Tam za nami już jest. Tam przed nami. Idealnie między tymi... O! Zaczyna padać. Grad! Patrzcie! Patrzcie, patrzcie, patrzcie! Rico, nie bój się. Chodź, chodź, chodź tu, chodź! Chodź tu, chodź! Grad, patrzcie. Mówiłem? Mówiłem, patrzcie! Chodź tu, schowaj się, Rico. Chowaj się, chowaj się, bo będziesz cały ze śniegu. Mówiłem? Patrzcie. Patrzcie. Zaraz będzie bęk.
Takie wielkości padają. Nie jest duży grad, ale jednak. O, o. O, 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 o. Się zaczęło. Ole piździ. Ole pi... O kur... O! O! No Rico! Rico nie! Rico! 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 Rico nie! O! O! Grad wielkości piłek do... Do nie wiem do czego. O! Rico! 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 O! Rico! Uciekamy szybko! Rico! Biegniemy! Biegniemy, Rico! O! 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 Rico! O! O! Ło! Patrzcie, co się dzieje! Sensacja! To jest... To jest niemożliwe!
Ła!
Tam jeszcze, jak widzicie, pada.
No nie mogę,
Za chwilę znowu... O, idzie kolejna fala!
O nie!
A!
O nie!
Mówiłem, mówiłem, po co chowałaś tak? Nicole, nie chodź tak!
Rico!
Jakie wielkie! Teraz to są ping-pongowe! Patrz, o Jezu! Mówiłem, że to będzie większe! O!
Nie, nie! Rikuniu!
Tamten to był level pierwszy!
Chodź!
O! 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 O!
Jesteś kochany! Ale kule! Jakie jak to fajnie wygląda, nie?
Jakby ze styropianu były. Ale woda.
O! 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 Trzecia fala! Level Pro! Samochody już są całe w śniegu. O matko! Czyżby kolejna epoka lodowcowa? Prosto z epicentrum. Mateusz dla kanału Mwanteusz YouTube.